Witam w dziewięćset trzydziestej szóstej części audycji Voice of Freedom na antenie radia N-Fala, w której pochylę się nad tekstem artykułu autorstwa Markusa Lipowicza pod tytułem Chrześcijańska dekonstrukcja ponowoczesności albo Jak każdy znak może zostać odwrócony. I klasycznie na wstępie zachęcam do wsparcia kanału i audycji przez link podany w opisie. Wstęp. Obok kwestii działania i zmiany społecznej, według Hansa Joasa i Wolfganga Knöbl, jedno z podstawowych pytań socjologicznych odnosi się do kwestii porządku społecznego. Jednocześnie jednak żyjemy w czasach, w których samo pojęcie porządku wraz z pojęciem struktury utraciło na wiarygodności, choć bynajmniej nie na znaczeniu. Socjologicznie ten zwrot ku skrajnemu sceptycyzmowi, nie pierwszy zresztą w historii myśli filozoficznej, jest istotny. Sama wyobraźnia socjologiczna skłania bowiem do przyjęcia tezy, że myślenie ponowoczesne i dekonstrukcja nie pozostały jedynie postawą teoretyczną i badawczą, lecz stały się konstytutywną częścią i autentycznym odzwierciedleniem naszej kondycji społecznej. Współcześnie kwestią pierwszoplanową nie wydaje się już być pytanie, w jakim porządku społecznym żyjemy, tylko czy w ogóle można mówić o jakimś porządku społecznym. Postmodernizm nie jest antymodernizmem, to niemal pewne. Jeśli zrozumienie nowoczesności prowadzi poprzez negację metafizyczno-religijnych wątków tradycji, to ponowoczesność usiłuje ową negację poprowadzić do końca. Ostatecznie chodzi o uwolnienie nowoczesności z resztek myślenia metafizycznego, czyli przednowoczesnego. W wymiarze socjologicznym można mówić o dekonstrukcji jako próbie uwolnienia nowoczesnego porządku społecznego od wszelkich przeżytków kulturowych, w tym również od kościelno-klerykalnych form religijności. Dekonstrukcja chrześcijaństwa pod tym tytułem można streścić owe próby dowodzenia, że esencją przekazu ewangelicznego jest sekularyzacja, czyli uwolnienie chrześcijaństwa od sztywnych ram metafizyki. Według niektórych postmodernistów sam przekaz ewangeliczny może na skutek tego uwolnienia stać się ponownie dostępny dla racjonalnie myślącej i działającej ponowoczesności. Jak będę próbował dowieść, błędem owej dekonstrukcji jest to, że pomija ona w tym wypadku podstawowy element wszelkiego porządku społecznego, jakim jest komunikatywna struktura społeczeństwa. Artykuł zatem przyjmuje perspektywę odwróconą. Niezależnie od filozoficzno-naukowo-teologicznych rozterek odnośnie nieistnienia Boga, dyskurs socjologiczny wskazuje, że sama intersubiektywność ludzka dekonstruuje całkowitą niezależność porządku społecznego od treści metafizycznych i religijnych. Znaki czasów nie wyczerpują się w antymetafizycznej postawie badawczej pewnych myślicieli, tylko w postmetafizycznej kondycji społecznej. Nie dochodzi zatem współcześnie jedynie do dekonstrukcji chrześcijaństwa, ale również do chrześcijańskiej dekonstrukcji, czyli rekonstrukcji doniosłości pytań metafizyczno-religijnych. Przejście od dekonstrukcji chrześcijaństwa do chrześcijańskiej dekonstrukcji będę analizował w trzech krokach. Po pierwsze, będę próbował wskazać na socjologiczne implikacje myśli dekonstruktywistycznej. W drugim kroku zostaną ujawnione aporie samej koncepcji antymetafizycznego chrystianizmu i porządku społecznego.
Rozwiązanie owych aporii będę proponował w trzecim kroku jako przejście od anty do postmetafizycznego myślenia. Treści metafizyczne nie zostaną pominięte, tylko przetłumaczone na język świecki i racjonalny w sensie nowoczesnym. Socjologiczne implikacje dekonstrukcji albo społeczeństwo bez centrum. Nazwa postawy badawczej, zwanej dekonstrukcją, łączy w sobie dwa znane, lecz pozornie sprzeczne pojęcia destrukcji i konstrukcji. Sprzeczność ta przestaje być istotna, kiedy rozważymy dekonstrukcję pod kątem rzeczywistości społecznej, po destrukcji treści metafizycznych. Nie mogą one już służyć legitymizacji nowoczesnego porządku społecznego. Tym samym wszelki tymczasowy ład będzie traktowany jako kontyngentny, bo strukturowany przez, mm, poprzez tymczasowe wzory socjalizacji i uspołecznienia. Na odwrót, gdyby uprzednio nie odkryto, że normatywny porządek społeczny nie jest wynikiem lub efektem przewyższającej ludzkość prawdy, to dekonstrukcja nie miałaby żadnego zastosowania. Początkiem i warunkiem całej operacji dekonstruktywistycznej jest zaprzeczenie prawdy przewyższającej rzeczywistość, zaprzeczenie logosu. Już tutaj widać, że pierwotnym przeciwnikiem dekonstrukcji nie jest sam rozum nowoczesny, jak sugeruje Jürgen Habermas, ale raczej nowoczesna nostalgia za treściami metafizycznymi i myśleniem w kategoriach logosu, prawdy uniwersalnej i jedności. Nieprzypadkowo to właśnie religia chrześcijańska interpretowała i pojmowała rzeczywistość poprzez logos, poprzez strukturę niekonstruowaną przez człowieka, lecz daną od Boga Stwórcy. I nieprzypadkowo najbardziej podstawową definicją dekonstrukcji pozostanie jej bunt przeciwko takiemu wyobrażeniu, że istnieje taka myśl lub wiedza, która by w sposób pełny oddała i wyraziła cały świat. Dekonstrukcja to bunt przeciwko wszelkim rodzajom logocentryzmu i myślenia metafizycznego. Habermas stwierdza, że jednym z głównych cech metafizyki było myślenie w kategoriach jedności. Należy dodać, że owa jedność wynikała z przekonania, że istnieje tylko jedna i jedyna prawda, według której przyroda jest, a społeczeństwo powinno być ukształtowane i rządzone. Owa prawda stanowi centrum życia ludzkiego, ale również centrum struktury i porządku społecznego. Jak pisze Jacques Derrida, nie można w istocie pomyśleć struktury niezorganizowanej, czyli struktury pozbawionej choćby jednego elementu, który wymykałby się cesze strukturalności i panował nad samą strukturą, czyli centrum. Odnośnie struktury centralizowanej, jednostce nie pozostaje nic innego, jak się względem tego centrum kierować, podporządkować niczym gwiazdą na niebie prowadzącą do Betlejem. Nie należy w tym miejscu utożsamiać dekonstrukcji z relatywizmem. Odczarowanie świata nie oznacza przecież rezygnacji z prawdy, tylko z iluzji. Przede wszystkim Friedrich Nietzsche, Sigmund Freud i Martin Heidegger, ale oczywiście nie tylko, odkryli nieprawdziwość treści metafizycznych, demaskując je tym samym jako efekty potrzeb i pragnień ludzkich. Normatywny potencjał prawd metafizycznych, tutaj można by równie dobrze mówić o prawdach metastrukturalnych, został uznany albo za wynik społecznych mechanizmów Nietzsche, Albo nieuświadomionych pragnień Freud, lub też próbę ucieczki przed śmiercią Heidegger. Krótko, aby swe życie w prawdzie pozostało prawdziwe, musiało się ono do pewnego, od pewnego okresu nowoczesności wyrzec prawd metafizycznych, które odtąd będą uważane za iluzję. Ale czym zatem będzie zdekonstruowana rzeczywistość, to znaczy pozbawiona wszelkich iluzji? Na skutek osłabienia obecności centrum również życie społeczne w coraz mniejszym stopniu podlega z góry wyznaczonym zasadom i wzorcom zachowania. W momencie, kiedy centrum nie jest odczuwane jako wciąż obecne, poszczególne znaki, elementy i jednostki nie podlegają w swoich konfiguracjach niemal żadnym ograniczeniom. Każdy znak może zostać odwrócony, albo nieobecność transcendentalnego przedstawienia, albo centrum rozciąga w nieskończoność pole i grę znaczenia. Kiedy nie ma stałego i stabilnego punktu odniesienia, nie możemy już w ogóle mówić o odwróceniu jako takim, albowiem to pojęcie implikowałoby elementarną stabilność. Dlatego Derrida używa pojęcia różni. Wszystko, co jest nieobecne w swojej stałości, tylko w swojej temporalizacji, w swoim opóźnieniu, przesunięciu, w swoim śladzie, czyli w swoim ciągłym przejściu od jednej różnicy do następnej. Słowem, żyjemy rzekomo w otoczeniu wciąż różnicujących się różnic. Czy jesteśmy zdolni do tego, aby żyć poza jakimkolwiek centrum? Czy jesteśmy w stanie nie tylko myśleć, ale również żyć w sposób całkowicie ateleologiczny? Jak wskazuje Jean-Luc Nancy, wraz ze śmiercią Boga nasze myślenie i nasza wyobraźnia zamykają się w absolutnej negacji. Obecność przemienia się w nieobecność, sens w bezsens, pełnia w pustkę i tak dalej. Co to oznacza z socjologicznego punktu widzenia dla nieporządku społecznego? Nie żyjemy bynajmniej w czasach relatywizmu, nieporządku albo ateizmu, tylko w czasach absenteizmu. Po stronie faktyczności pewne normy, wartości, obyczaje zderzają się z ogólną niepewnością, po stronie ich zobowiązania. Owa niepewność wynika z delirium, powodowanego ogólnym brakiem poczucia sensu i prawdy. W języku Nietzschego możemy powiedzieć, że utraciliśmy swoje dlaczego, a nasze jak wydaje się nam być niewystarczające do życia. Pragniemy czegoś więcej, prawdy. Cóż to jest prawda? Tak brzmiało pytanie Poncjusza Piłata postawione Jezusowi, na które nie uzyskał odpowiedzi. W dobie późnej nowoczesności prawdy religijne wydają się być znów odkrywane, ale na jakiej zasadzie? Usiłuje się owe prawdy, ową prawdę widzieć jako nie tylko kompatybilne, ale jako w sposób konieczny powiązane z nowoczesnym procesem sekularyzacji i oświecenia. Na tym tle możemy zaobserwować zarówno aporię myślenia antymetafizycznego, jak i ich postmetafizyczne rozwiązanie, co będzie tematem następnych dwóch rozdziałów. Sekularyzacja jako prawda chrześcijaństwa albo metafizyczny chrystianizm.
Richard Rorty i Gianni Vattimo usiłują przekonać, że prawda chrześcijaństwa jest prawdą pozbawioną pierwiastka metafizyki. Według Vattimo prawda chrześcijańska realizuje się w procesie sekularyzacji i wyczerpuje się w przykazaniu miłości. Trzeba zatem zadbać o to, aby śmierć Boga, czyli koniec metafizyki, nie oznaczała również śmierci chrześcijańskiego ideału miłosierdzia. Rorty nawet za Derridą i Vattimo przekonuje, że dopiero za sprawą upadku metafizycznych metanarracji filozofia mogła ponownie odkryć wartość religii i docenić ją poza kategoriami nowożytnego oświecenia. Podejście pragmatyczno-hermeneutyczne paradoksalnie otwierałoby chrześcijaństwu nowe możliwości poprzez uwolnienie tej religii od jej metafizycznego bagażu, który ciągle na nowo zmuszał ją do konkurencji z osiągnięciami nauki, konkurencji, której religia oczywiście nie mogła wygrać. Dla poparcia swojej tezy Vattimo rozwija chrześcijańską ideę Boga, który w Jezusie Chrystusie stał się człowiekiem i tym samym oddał wszystko w ludzkie ręce. Wierni nie są już sługami, tylko przyjaciółmi Boga. Tym samym kościelne chrześcijaństwo przez swoją wierność tradycji byłoby sprzeczne z prawdziwą ideą przekazu ewangelicznego. Pojęcie miłosierdzia oznaczałoby według Vattimo, że ludzie będą skłonni do tworzenia konsensusu, a według Rortiego, że będą chętni zrozumieć praktyki know-how innych ludzi. Można na podstawie tego, co wyżej powiedziane, wyrazić takie oto przypuszczenie dla współczesnego człowieka wierzącego, lecz zmęczonego tysiącletnimi bataliami o prawdę, taka opcja wydawać się może niezwykle atrakcyjna. Pochwała wielości, różnicy i tego innego odpowiada ogólnemu nastrojowi społecznemu i może współcześnie liczyć na dużą akceptację społeczną, ale, jak stwierdza Habermas, sam nastrój nie rekompensuje jeszcze argumentów. Przy bliższym spojrzeniu okazuje się, że mamy tutaj do czynienia z ogromnym deficytem natury czysto merytorycznej. Pierwszy błąd to mniemanie, że coś takiego jak kultura bez centrum może w ogóle zaistnieć. Sam Rorty przyznaje, że nie wie, kiedy i w jaki sposób taka globalna cywilizacja rządząca się jedynie prawem miłości, taka lepsza przyszłość, mogłaby nastąpić. Mamy zatem przykład tego, co Habermas nazywa negatywną metafizyką. <clears throat> Aby myślenie w kategoriach różnicy mogło być uprawiane, Rorty wyrzuca wszystkie istotne wartości, jak szczęście, demokrację, wolność, poza kontekst niekończących się gier językowych i strukturalnych. Tym samym jednak owe wartości stanowią mimowolnie nowe ośrodki pozbawione cech strukturalności, stanowią centra, wokół których stwarza się nowy ideał, nowy porządek społeczny. Jednocześnie granica między metafizycznym i antymetafizycznym myśleniem staje się płynna. Krótko, sam pomysł kultury bez centrum Rortiego jest metafizyczny. Drugi błąd wynika z redukcji chrześcijaństwa do przykładu miłosierdzia. Karl Jaspers ostro przestrzegał przed sprowadzaniem postaci Jezusa do świętego Franciszka. Jezus w wielu miejscach nie złagodził, ale wręcz zaostrzył przekaz moralny Tory. Trzeci błąd bierze się z kolei z tego, że już samo powoływanie się na Biblię jest sprzeczne z jakąkolwiek formą antyklerykalizmu albo dystansu do Kościoła.
Niezależnie od osobistego światopoglądu, rację trzeba przyznać George'owi Weiglowi, że Nowy Testament jest księgą kościelną. Nie spadła ona bowiem z nieba, tylko była efektem pewnego historycznego kontekstu, na który paradoksalnie Rorty i Vattimo nie zwracają należytej uwagi. Odczepienie treści biblijnych od historii chrześcijaństwa i jego istotnego wymiaru kościelnego wydaje się być tym samym zaprzeczeniem ważnego dla <clears throat> dekonstruktywistycznej postawy badawczej metodologicznego wymogu historyzmu. Rorty i Vattimo interpretują treści religijne nie tylko poza prawdą, ale także poza kontekstem historycznym. Co z tego wszystkiego wynika? Z socjologicznego punktu widzenia zakrycie własnych metafizycznych wątków myślowych, wybiórcze traktowanie tekstu biblijnego i ignorancja kontekstu historycznego świadczą, że religia została analizowana poza swoją społeczną faktycznością. Tym samym na odwrót doniosły fakt społeczny, tutaj religia chrześcijańska, został analizowany poza swoją nieredukowalną strukturą komunikatywną, a sama religia została ujęta poza samym doświadczeniem religijnym. Istotne tutaj jest, że oba te aspekty życia społecznego są ze sobą ściśle powiązane. W skrócie pojmuję komunikatywną strukturę społeczną jako samorzutny efekt permanentnej niesamotności człowieka. W codziennym życiu spotykamy się z innymi jednostkami, których sposoby wyrazu świadczą o pragnieniu zrozumienia i roszczeniu do jakiejś choćby bardzo ograniczonej w swoim zasięgu prawdy. W przypadku przeciwnym porozumienie jako takie byłoby bezpodstawne i nawet potencjalnie niemożliwe. Wynika z tego, <clears throat> że nasza rzeczywistość społeczna nie może być nigdy totalnie nietotalna. Fikcyjne i aprioryczne założenie, że późna nowoczesność może zostać pozbawiona jakiegokolwiek centrum, staje się metafizyczne. Kiedy zauważymy, że samo działanie komunikacyjne wytwarza choćby tymczasowe kryteria prawdy i fałszu, czyli centra, wokół których konstytuujemy nasze stosunki społeczne, na podstawie tak zwanego doświadczenia autotranscendencji jako konstytutywnego elementu życia społecznego, będę miał możliwość owej prawidłowości dowieść. Joas pokazuje, że wymiar religijności łączy się ze społecznym wymiarem komunikacji i porozumienia, albowiem stwierdza on, że jądrem każdego doświadczenia religijnego jest jego siła autotranscendencji. Chodzi o zbiór tego rodzaju doświadczeń, w których osoba ma przynajmniej subiektywne wrażenie, że przekracza samą siebie w sensie bycia wyrwanym poza granice swojego ja. Mowa tu nie o mniej lub bardziej udanej próbie wyjścia poza własne horyzonty intelektualne czy emocjonalne, tylko o postawie względnie pasywnej, w której chodzi o bycie schwytanym przez coś, co leży poza mną, coś całkowicie heterogenicznego. W takich doświadczeniach dochodzi do rozluźnienia albo nawet uwolnienia się z fiksacji na samego siebie. Tego stanu ducha nie spotykamy jedynie wśród mistyków religijnych. Joasowi dużo bardziej chodzi o uchwycenie jak najpełniejsze, bliskie analizy psychologicznej takich powszechnych i codziennych doświadczeń, jak na przykład doświadczenie głębokiej przyjaźni, seksualności, bezinteresowności, samozaparcia, miłości bliźniego i tak dalej.
Odnosząc owo doświadczenie autotranscendencji do zwykłych doświadczeń życiowych, widzimy, że społeczeństwo i jego komunikatywna struktura w dużej mierze na nim bazują. W tym sensie sama komunikacja międzyludzka, wychodząca poza ramy utylitaryzmu, spirytualizuje swoje podmioty interakcji. Próba redukcji religii chrześcijańskiej do jej przykazania miłości zapomina, że to właśnie owo przykazanie miłości wzywa szczególnie w życiu codziennym do ciągłej próby transcendencji wszystkich ograniczeń i granic międzyludzkich, wzywa do interakcji w modusie autotranscendencji. Samo utożsamienie Boga ze specyficzną relacją międzyludzką, Bóg jest miłością, może tym bardziej współcześnie świadczyć, że ostatecznie sama struktura komunikatywna wytwarza jakieś centrum transcendentalne. Czy jednak owo w sposób samorzutny powstałe centrum będzie tym samym traktowane jako logos, to już faktycznie raczej kwestia teologiczna, wykraczająca poza kompetencje socjologiczne autora. Skoro jak widać sama komunikatywna struktura społeczeństwa wytwarza metafizyczne centra, wokół których toczy się życie społeczne, antymetafizyczna maniera odpowiadająca co najwyżej współczesnemu nastrojowi społecznemu powinna być przetransformowana w myślenie postmetafizyczne. Choć Habermas nie odwołuje się do samego doświadczenia autotranscendencji analizowanego przez Joasa, to wydaje mi się, że tylko myślenie postmetafizyczne jest kompatybilne z owym konstytutywnym elementem naszego życia społecznego i samym przekazem chrześcijaństwa. Dekonstrukcja chrześcijaństwa albo przejście od anty do postmetafizycznego myślenia. O ile antymodernistyczna postawa filozoficzna pragnie wskrzesić przednowoczesne treści i przeżytki kulturowe, tak antymetafizyczna postawa po prostu wzgardza już kilkutysiącletnim dorobkiem filozoficznym metafizyki. Postmetafizyczne myślenie nie kieruje się ani jedną, ani drugą postawą. Doceniając wagę metafizycznych i religijnych pytań dlaczego, usiłuje ono zrekonstruować doniosłość owych pytań, aby w dalszej kolejności móc je przetłumaczyć na język pozbawiony elementów metafizyki. W czasie gdy Rorty twierdził, że common sense może zostać całkiem uwolniony od treści religijnych, Habermas stwierdza na odwrót, że za weberowskim odczarowaniem świata nie kryje się jedynie odejście świadomości ludzkiej od mitologii czy też wielkich narracji. <clears throat> Przeciwnie. Tutaj właśnie chodzi o codzienny i normatywnie ugruntowany common sense, czyli podejście do człowieka jako do osoby, który wydaje się być zagrożony przez imperializm zobiektywizowanej i uprzedmiotowionej wizji człowieka. W opisie osób, jak stwierdza Habermas, wchodzą milcząco momenty przednaukowe go samorozumienia, podmiotów zdolnych do mówienia i działania. Inaczej, w naszej codziennej komunikacji z innymi używamy pojęć świadczących o przednaukowym, personalistycznym i antynaturalistycznym podejściu do człowieka i świata. Tym samym mimowolnie poruszamy się w obrębie pewnego samorozumienia, którego judeo-chrześcijańskie korzenie są historycznie niezaprzeczalne. Innymi słowy, choć Habermas podkreśla, że solidarność społeczna nie może i nie powinna być w dobie nowoczesności religijnie legitymizowana, To jednak samo nasze rozumienie solidarności ma kognitywne korzenie religijne. Dlatego proponuje on, aby próbowano je przetłumaczyć zamiast ignorować. W możliwości przejścia od metafizycznego do postmetafizycznego myślenia Habermas widzi analogię do możliwości i konieczności przetłumaczenia treści sakralnych na treści świeckie. Ową kondycję Habermas określa mianem postświeckiej. Podobnie jak treści metafizyczne nie mają zostać w antymodernistycznej manierze całkowicie pominięte, tylko przetłumaczone, tak właśnie treści religijne nie mają zostać po prostu przezwyciężone w procesie procesie sekularyzacji, tylko przetransformowane. Za przykład udanego przetłumaczenia treści religijnych na treści świeckie według Habermasa może służyć pojęcie godności człowieka. Zastąpiło ono w sposób godny biblijny obraz człowieka stworzonego na podobieństwo Boga. Za przykład nieprzetłumaczenia, a może nawet nieprzetłumaczalności, mogą przynajmniej jak dotychczas służyć kościelne nakazy i zakazy odnośnie życia rodzinnego, czego dowiedziono na podstawie badań empirycznych. Stefan Grünwald w swojej szerokiej analizie psychologicznej Niemiec pokazuje, że dawniej bardzo modny wśród młodzieży był trend bycia cool, zaczyna być po prostu out. Współcześnie ważniejsze znowu staje się zaangażowanie i szukanie głębszych prawd niż sama rzeczywistość jest w stanie z siebie dać. Pytania o sens, pytania dlaczego zaczynają być znowu ważniejsze, co oczywiście nie oznacza, że religia w swoim wymiarze instytucjonalnym koniecznie musi na tym zyskać. Za Ronaldem Inglehartem i Pipą Norris możemy wręcz powiedzieć, potwierdzić, że sekularyzacja pod względem odejścia od kościelnego wymiaru religijności dalej postępuje i nic nie wskazuje jak na razie na to, aby ów proces miał się odwrócić. Jesteśmy na tę chwilę jedynie w mocy stwierdzić dwie rzeczy. Po pierwsze, w dobie późnej nowoczesności obudziło się ponownie zainteresowanie i działanie społeczne, wychodzące poza ciasny paradygmat para- pragmatyczny w kierunku paradygmatu porozumienia. Po drugie, równocześnie owe zainteresowanie pytaniami dlaczego zbiega się z zainteresowaniem treściami religijnymi, które są przynajmniej potencjalnie w stanie zrekonstruować doniosłość pytania dlaczego, pytania o prawdę poza pragmatyczną. Kto by się jednak upierał przy czymś odwrotnym, ten musiałby w sposób empiryczny dowieść, że komunikacja społeczna i relacje międzyludzkie nie wychodzą ponad sferę interesowności i utylitaryzmu. Tym samym pojęcia jak na przykład prawdziwa miłość albo prawdziwa przyjaźń nie miałyby już w życiu społecznym żadnego zastosowania. Proponuję, aby na takie wyniki badawcze czekać z ironicznym spokojem. W końcu Aldous Huxley był tylko pisarzem, a nie prorokiem. Wnioski. Każdy znak może zostać odwrócony, ale co z tego? Dekonstrukcja chrześcijaństwa pragnie w samym procesie sekularyzacji ponownie odkryć prawdę tej religii. Według Vattimo destrukcja metafizyki prowadzi do odkrycia autentycznego przekazu ewangelicznego, czyli jej przykazania miłości. Sekularyzacja jednak, jak wiemy, nie dotyczy samych treści biblijnych i tradycji, ale również kwestii całego porządku społecznego. Tutaj jednak dochodzi do istotnej dekonstrukcji samej koncepcji zdekonstruowanego chrystianizmu. Społeczeństwo i kultura zawsze krążą wokół jakiegoś centrum, wokół jakiejś prawdy. W porządku tradycyjnym owym centrum może być sama tradycja, w porządku późnej nowoczesności są nim wartości demokratyczne i oświeceniowe. Krótko, sam pomysł kultury bez centrum jest odwróconą metafizyką, metafizyką negatywną. Przejście od anty do postmetafizycznego myślenia okazuje się zarazem zatem być w czasach powszechnej kontyngencji czymś koniecznym. Coraz ważniejsza staje się tutaj umiejętność otwarcia się na rekonstrukcję doniosłości pytań metafizycznych i religijnych. Zamiast redukować te treści do jednego jej aspektu, tutaj przykazania miłości, myślenie postmetafizyczne usiłuje przetłumaczyć owe treści na język świecki i racjonalny. Empirycznym wskaźnikiem słuszności tego przedsięwzięcia jest niewątpliwie codzienne doświadczenie autotranscendencji, pojęcie, które w sposób czysto formalny wskazuje na doniosłość bycia schwytanym przez heterogeniczne siły w naszych codziennych sytuacjach interakcji społecznej, prawdziwa miłość, przyjaźń, przeżycie. Treści religijne, tutaj chrześcijańskie, już choćby z tego powodu pozostaną pod względem formalnym istotnym aspektem życia społecznego. Pozostaną ośrodkami ideowymi, wokół których toczyć się będą dyskursy odnośnie słusznego lub prawego życia człowieka jako osoby, norm i wartości. Nasza epoka zatem nie jest i nie może być pozbawiona elementów metafizycznych i religijnych, jest co najwyżej epoką postmetafizyczną i postświecką. Wątki religijne pozostają obowiązujące choćby w swojej wersji świeckiej. Będąc zainspirowany strukturalizmem, w tytule niniejszego artykułu nieprzypadkowo napisałem takie oto zdanie: każdy znak może zostać odwrócony. Otóż według Vattimo znaki czasów wskazują, że chrześcijaństwo będzie musiało oddzielić się od swoich metafizycznych korzeni, aby jego prawdziwe treści mogły zostać zachowane. Przeżyliśmy już śmierć Boga, koniec człowieka, koniec historii i tak dalej. Gdyby postmoderniści, albo przynajmniej wszyscy ci, którzy się za nich uważają, naprawdę byli tak mocno związani z myślą Nietzschego, jak sami twierdzą, to wiedzieliby, co nas nie zabije, to nas wzmocni i faktycznie w dobie późnej nowoczesności i nie przeżywamy ani kresu człowieka, ani końca religii. Wszystkie znaki mogą zostać odwrócone, nawet znaki czasów, które przy bliższym spojrzeniu znikają, niczym oblicze z piasku na brzegu morza. Bardzo dziękuję.